Cześć, cieszą Cię gadżety z Parkside'a? To mamy tutaj pilarkę na 12 V. Pilarka ta zamknięta jest w estetycznej walizce. W zestawie otrzymujesz pilarkę z osłoną na łańcuch. Do tego jest olej smarujący, ponieważ ona sama się nie smaruje, więc tutaj trzeba zawsze dołożyć parę kropel. W zestawie nie ma baterii ani ładowarki. Należy pamiętać, aby przed pierwszym rżnięciem troszkę to naoliwić. Teraz spróbujemy coś uciąć. Maszynka chodzi. Zobaczymy, ile ma mocy. Tak więc rżnij, maleńka, rżnij. No muszę powiedzieć, że zaskakująco mocna, jak takie maleństwo. Bateryjka dwójka na 12 V. Zupełnie PARKSIDE nieźle sobie radzi. Teraz pieniek taki z 8 cm. No i po temacie. Gdybym miał to robić ręcznie, na pewno by się trzeba trochę namachać. Mały PARKSIDE, ale wariat.